Jak mówię, no nie opieram się na laurach, nie zadowala mnie, nie wiem, pięć, cztery punkty, czy, czy nawet sześć, osiem wymęczone.
Mhm.
Cały czas chcę więcej i chcę być bardzo silną osobą tutaj w Stali.
Mhm. A cały czas, cały czas też mówiłeś, że nie chcesz chodzić tutaj w buty Bartka Zmarzlika, bo nawet e, jakby nie, nie czujesz tego. Czy to też jakaś była, nie wiem, praca z psychologiem, czy sobie już tak w głowie ułożyłeś, że tutaj no, nie ma takiego celu dla mnie, bo przychodzę robić jakby swoje.
Znaczy każdy doskonale wiedział, co musi dać od siebie, że to nie może być tak jak było poprzednio sto procent, tylko musi być sto dziesięć, sto dwadzieścia procent. I jak widać, każdy gdzieś daje tą cegiełkę więcej i bierze na klatę wynik.
Mhm.
No my wszyscy ciągniemy ten wózek. Wiadomo, jak było kilka lat temu, Bartek był mocno wybijającą się postacią w Stali i to on jakby był tym wiodącym liderem.
Mhm.
Cały czas on zdobył najwięcej punktów, a dzisiaj mamy taką drużynę, że każdy, każdy ciągnie wózek i
Tak, tak, tylko pytam o twoje właśnie takie nastawienie.
moje nastawienie było, ja, ja doskonale wiedziałem, ile chcę osiągać punktów.
Jak ty przychodziłeś tutaj do Gorzowa?
osiem dziesięć punktów było, jest to mecz, po którym powiem, dobra, no było, było fajnie.
Mm.
Mogło być lepiej, ale było fajnie, zrobiłem minimum i to, to było takie moje minimum.
Mhm. Mhm.
Eee, tak jak mówię, no czasami zdarzały się takie dziwne sytuacje, tak jak tutaj z Wrocławiem, gdzie cały mecz mi się posypał po tych dwóch wykluczeniach. No ale to jest sport, tutaj jest jazda na najwyższym poziomie, mały element ci zawiedzie i tak naprawdę może, może przesądzić, albo będziesz miał super mecz, albo będzie klapa.
Mhm. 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 Tych chłopaków widziałeś tutaj wcześniej tylko w telewizji, mm, a teraz jeździsz z nimi jakby tutaj już na, na równi. Czy czymś się zaskoczyli, jakimś poziomem, czy po prostu jesteście na równi?
Znaczy się nie no, znaczy się nie no, z, z Andersem miałem trzy lata razem w sezonie w Gdańsku.
No, bo gdzieś tam były jakieś starty. Ale mówię o tych zawodnikach tu ogólnie w Speedway Ekstraklasie, Ekstralidze.
No to tak, że czasami gdzieś tam w Szwecji się spotykaliśmy razem i też jakby potrafiłem z nimi wygrywać, więc to nie jest, że nie, żadna nowość dla mnie. Stojąc pod taśmą, chcę to wygrać, nie.
Czyli półka wyżej to nie był jakiś taki przeskok dla ciebie tutaj?
Absolutnie, absolutnie nie, mentalnie w ogóle jakby, no nie, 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 nie brałem tego pod uwagę, że może być tam strach, że nie wiem, że stanie od, o, obok mnie Doyle czy ktokolwiek tam z Grand Prix.
Mhm. Mhm.
Ja wiem po prostu, na co mnie stać i wiem, że też potrafię z nimi wygrywać.
Mhm. A tutaj po meczu jeszcze długo spacerowaliście tam przy starcie, o co chodziło tutaj? Tam takie jeszcze manewry przy linii.
Znaczy no cały czas, to bardzo to mi się podoba, ponieważ e, intensywnie obgadujemy każdy mecz.
Mhm.
E, jak widzicie, każdy jakby w tej szatni siedzi, e, pomimo tego, że mamy daleko, niektórzy mają daleko do domu, siedzimy, rozmawiamy, obgadujemy, e, dlaczego tak się dzieje.
Czyli wspólne piwo też jeszcze jest?
Nie, nie, piwa nie ma. <laughs> E, natomiast mówię, jest bardzo długi dialog i dużo rozmawiamy na ten temat, e, co mogło być lepiej e, odnośnie ustawień, więc e, to mi się też bardzo podoba.
Mhm. Mhm. Dobra, dziękuję ci bardzo.
Dzięki bardzo.
Pozdrawiam.
Dzięki.
Oskara, nie uważasz, że ta zmiana na Ekstraligę nie jest u ciebie y, za późno, że mogłeś wcześniej wejść w tą Ekstraligę i, i dużo wcześniej to zacząć?
Znaczy no bardzo chciałem wrócić do tej Ekstraligi o wiele prędzej, natomiast nie było, nie było tak naprawdę żadnej konkretnej oferty E, a ja jestem taką osobą, że nie lubię się komuś prosić o, o danie szansy, czy, czy błagać, e, no bo nie na tym rzecz polega.
Mhm. Jasne.
E, Ekstraliga była dosyć e, mocno zabetonowana, każdy miał swój skład i tak naprawdę jak były jakieś roszady, to jeden zawodnik się wymieniał z drugim i to wszystko i tak naprawdę nie dawano za wiele szans pierwszoligowcom. Jak widać, mi się wydaje warto. Warto też jakby uchylić się i pomyśleć, czy, czy, nie, czy nie, nie jest sens zrobić dziesięciozespołowej Ekstraligi.
Mhm. Wtedy więcej zawodników.
Bo, bo zawodników jest.
Tak, i polskich zawodników, którzy mieliby szansę, żeby, żeby jechać, nie?
Tak. Dokładnie, dokładnie tak.
Tak, jesteś tego doskonałym przykładem.
I, i tak, i jakby jestem trochę ich ambasadorem i chciałbym <laughs> pomóc im też spróbować, bo naprawdę to jest coś niesamowitego i widzę, jaki jest przeskok pomiędzy ligami, natomiast wiem też, jak potrafi, jak się jesteś dobrze przygotowany, nastawiony, to wiem, że potrafi unieść to twoje umiejętności bardzo mocno.
Mhm. Mhm. To z kim rozmawiać, żeby powiększyć?
Nie wiem, chyba z, z władzami Ekstraligi.
<laughs> Okej, dobrze, dziękuję.
Dzięki. Niedosyt. W moim imieniu, co mogę powiedzieć, na pewno szło więcej punktów wyciągnąć. Borykałem się natomiast z jakimiś problemami dziwnymi. Od pierwszego biegu byłem niezadowolony, bo motocykl nie działał tak jak należy. Nie było oczywiście okazji do treningu, bo pogoda nam pokrzyżowała plany, więc wyszłoby może to prędzej. No nie ma co gdybać, cztery biegi szukaliśmy i, i wierciliśmy w sprzęcie i dopiero coś drgnęło na ostatnie biegi.
Jest jakaś duża satysfakcja, że jest to trzecie miejsce po fazie zasadniczej, no bo nie byliście typowani do takiej lokaty przed sezonem.
Jeśli się nic nie zmieniło po dzisiejszym meczu, mamy trzecie miejsce, no to fajnie, super.
Macie na pewno.
Tak naprawdę z tych rund zasadniczych byśmy mieli brązowy medal, no super, fajna sprawa. Nie ma co natomiast y, osiadać na laurach, trzeba się skupić na następnych meczach. Y, na pewno trzeba przeserwisować mój sprzęt, bo tak jak mówię, dzisiaj trochę z nim walczyłem. I wyciągnąć wnioski, potrenować dobrze i spokojną głową, czystą kartą podejść do playoffów.
Właśnie chcę ciebie zapytać o to, co się działo w Krośnie na tym impie, który się nie odbył. Jak ty patrzyłeś na to? Ten tor był rzeczywiście aż tak zły, jak to było opisywane?
Ja już o nim zapomniałem, a ty mi przypominasz.
Ja chcę poznać po prostu wasze spojrzenie.
<laughs> eee, znaczy no, no tak, no nie, nie, na pewno nie był tor ciekawy. Eee, może zacznę od, od początku, gdy przy, przyjechaliśmy w niedzielę. Eee, wyszłem na tor, z nikim nie rozmawiałem totalnie, więc nikt mi do głowy nic nie nakładł i powiedziałem jakby komisarzom toru, że na moje ten tor się rozwali.
Mhm. Mhm.
Nie sądziłem, że wszyscy będziemy tak solidarni i jednomyślni i zdecydowaliśmy, że my do tych zawodów nie, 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 nie podejdziemy, bo ten tor jest po prostu niebezpieczny.
Mhm.
Szkoda też, że próbowano zrobić to następnego dnia, bo jakby też każdy aplikował, że bez sensu jest czekać robić, gdzie robili tor od, od środy czy od wtorku i nie zrobili go, a, a chcieli go tak naprawdę zrobić przez noc na następny dzień i tak naprawdę szkoda też tych kibiców, co tam e, musieli znowu wchodzić i, i oglądać e, to, co się działo dzień przed.
Jasne. Chciałbyś pojechać gdzie indziej na trzecią, na trzeci finał impu?
Powiem szczerze, że psychicznie tak, bo już jestem zmęczony tym, co się tam działo. Siedzieliśmy do późna w szatni, tak naprawdę miały, miały być jakieś przeprosiny ze strony klubu. Ja ich nie widziałem, bo oni sobie wyczyścili e, nami buzię i, i tak naprawdę nie przyznali się nawet ani trochę do błędu.
Jasne, ja dziękuję, nie mam więcej pytań.
Dzięki.
Sorry, że ci o tym przypominałem.
Spoko.
Oskar, ja mam pytanie o play-offy. Czy to duża różnica, że pierwszy mecz jednak jedziecie yy, u siebie?
Dla mnie, dla mnie to żadna różnica naprawdę. Nawet nie wiem, czemu ktoś to rozbiera na czynniki pierwsze. Każdy sportowiec podchodzi, zaglądają do kalendarza, ok, mam mecz w domu, mam mecz na wyjeździe i nie bierze w ogóle pod uwagę, czy, czy to jest dwumecz i, e, i będzie miał jakieś znaczenie. Chcemy tu zdobyć jak najwięcej punktów. Na wyjazd jedziemy również po wygraną. Taki jest, e, takie jest nastawienie.
Rozumiem. Dzięki.
Dzięki.